Dzisiaj mamy dziesiąty styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego. Droga na lotnisko. Samolot opóźniony, no ale mam nadzieję, że dzisiaj wylecę. Nie wiem, czy widać, jestem na lotnisku w Keflaviku i tu jest taka, e, takie dzieło, tęcza, taki, taka statua i znam tą artystkę, która właśnie to zaprojektowała, zadeklarowana e, lesbijka, także znam tą panią. Wzięłam sobie kawę na lotnisku, ale jest taka niedobra, że chyba jej nie wypiję. Samolot opóźniony dwie godziny. Lotnisko prawie puste. Próbowałam sprawdzić, o której wyleciał samolot z Katowic, ale się nie da. Już teraz po godzinie, nie mam pojęcia, jak to sprawdzić. Chyba o dziesiątej dopiero wylecę stąd. Tu prawie nikogo nie ma. Prawie wszystko pozamykane. Może sobie jeszcze jakąś kawę wezmę.